Siemaneczko, siemaneczko. Tutaj pierwszy filmik właśnie z głośnikiem, bo byłem w Sosnowcu, kupiłem nowe słuchaweczki. Jesteśmy na SS Shamrock. Sam polecam ten statek, jest bardzo fajny, duży. A teraz nie przedłużajmy i chodźmy dalej. I chodźmy zwiedzać dokładnie. Dzisiaj będziemy robili bardziej takie realistyczne, filmiki, bo będę mógł gadać. Sorry, jestem trochę niewygadany. O, Nunu coś do mnie napisał. Nie pytajcie. Dobra, musiałem coś zrobić. No to nagrywam dalej. Tutaj. Ej, ładne. Ale powiem wam, jakby dla mnie to chyba najlepszy statek ever. Jest dużo tutaj rzeczy. I słuchajcie, musicie zapamiętać wszystko, jak wszystko wygląda, bo później, jak on zatonie oczywiście, to pójdziemy, weźmiemy strój do nurkowania i pójdziemy go zwiedzać. Tak, zwiedzać. I tutaj jesteśmy blisko maszynowni. A, kurde, nie chcę tu. Dobra. Ależ tak. To jest piękna pogoda. I piękny kominek. Z niego para piękna leci. Co to jest? Unboxing. Sing. Okej, nie wiedziałam, że to takie wielkie będzie. Dobra, nie wiem, gdzie to wybuchło. Idziemy. Ale zrobimy takie, ale będziemy oczywiście łódki spuszczać, bo najpierw musimy wszystko znaleźć. Najpierw sprawdzimy dziób. W końcu tam przed chwilą byliśmy. Okej, tu jest woda. Jakby nie ma, ale się łóżko... Aha, jest. To idziemy zatrzymać statek. Emergency stop. Ale bardzo polecam grę Stormworks. Chociaż my w nią teraz gramy. Najlepsza gra.
I zanim pójdziemy na dół, to spuścimy łodzie ratunkowe. I bum! Spuszczamy na dół. I spuszczamy kolejną łódź. A ja! Może będziemy robić nowy content, no, ale to wątpię na Simrayu. Ale to się okaże. Albo kupię, albo kupię, albo nie. Kurde. Winch down. Wszystko spuszczone. Okej, tutaj jest takie, że wszystko, takie wszystkie kable od telegrafu. Okej, statek to nie. Nieważne. Chodźmy jeszcze to. Klo, co to jest? Powiem, no statek idzie nawet szybko na dno. Myślę, że zatonie jak Brytanik, bo szybko się zalewa. Albo jak Lusitania w 18 minut. Ale tamten statek, tamten SS, ten Newport, jak w niego graliśmy, zatonęliśmy go, to kurde, jak to szybko poszło, że ja nawet nie zdążyłem zareagować.
Chain locker. Co to? Jestem. Musiałam na chwilę coś zrobić w domu. Ładnie to wygląda, powiem. Ty. Tylko tutaj się... Ej, o kurde. Ej, pamiętacie, że przed chwilą ja tu byłem i dotąd nie była woda. Była mniejsza. Jakby ta woda szybko rośnie. Więc no może lepiej. Kurde. Co tam jest? Jakby... Zapamiętajcie sobie.
Oni są hulajnogę też zaraz policji zrobią.
Sorry. Kurde. Forward. Włączam wszystko, nie wiem, o co chodzi tutaj. Zapamiętajcie sobie, jak to wygląda. Ej, co się dzieje? A, ale już tak szybko? No, no. Tak szybko? O Boże. W ogóle niedawno, jak miałem pożar w takim jednym statku, może ja go nagram, to normalnie z wentów leciał dym. Pierwszy raz coś takiego zauważyłam. Ej, pamiętacie? Przed chwilą to tak nie było. Nie było takiego przed chwilą. Już 9 minut 5 sekund filmu. To już zaczęło tak tonąć. Jak zejdziemy tutaj...
To teraz bardziej będę się zajmował ewakuacją. O, dawaj, dawaj, dawaj. Tap, tap, tu, tap. Cargo. Oh my god. No to mocno już tonie, mocno. Przed chwilą było tak malutko. O Boż. Teraz to będę normalnie do was zbliżał. O, B, O, Ż, E. O, Boże. Z. Ale jak coś przepraszam, bo ja nie mogę na przykład pisać Ż, O, L, F, A. Na przykład nie mogę pisać tych takich rzeczy, bo coś się zepsuło z tą klawiaturą na Stormworks. O Boż. Silver. O. Ty, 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 ty. Co się stało? Dobra, nie wiem. Ale statek wrócił na swoje miejsce.
O tym mówiłeś?
O kurde, a zbugowałem się. O kurde, poczekaj, muszę się na chwilę zatrzymać. Dobra, nieważne jestem, musiałem się odbugować. Patrzymy przez hatch. No dobra, jest tam dużo wody. I teraz to zamknij. Wejdziemy tutaj. Dari dab durap. Idziemy do pokoju mechanizmów. Tutaj to leci.
Może nagram filmik, jak ja sam zbudowałem z mojego statku. To oczywiście wszystko wyrzucamy, nie chcemy tego. Idzie. O Boże. Chodźmy. O Boże, Maria. O Boże. Co się... Gdzie jest dziób? O Boże, ale... Kolejna eksplozja? O wow. Poczekaj, tepnę się tam. Na... Gdzie leci woda? Tu leci woda. Tylko jakby nie... Nie, ja stąd się tepam na mostek. Wyłącz. Ej, ale komin trochę taki. Co tu się... Okej. Zamknę. Ciekawe, czy dalej działa. Niestety już za bardzo nie. O, no i pamiętacie, jak tam staliśmy i patrzyliśmy i mówiłem wam, zapamiętajcie to. A teraz ja stąd uciekam. Co to? Czekajcie, bo coś znalazłem. Cake.
Ja tutaj set waypoint. I on jest tu. I tu zaraz podpłyniemy. I na razie popatrzymy sobie, jak to tonie. Wznowię, jak już cały zatonie. Dobra, jestem, jak widzicie, statek cały zatonął. I uderzył. To teraz. O, tu są te rzeczy, których nie potrzebujemy. O Boże, jeszcze coś wybuchło. I bierzemy strój do nurkowania. I już. I zaraz tam będziemy. Możecie patrzeć. Szybko bierzemy. Full inventory. Nie. Źle. Nie pytajcie. Kurde. Ej, no gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to? Może to tu gdzieś poszukamy tego. To zajmie chwilkę. Mam nadzieję. A jak tak gadam, to właśnie przypominam, żeby sobie kupić Stormworks to bardzo fajna gra. Masz tam wszystko, możesz zbudować co tylko chcesz. Kosztuje. Niestety nie jest darmowa, 84 zł, ale za takie coś warto. Powiem. Poczekajcie. Dobra, jesteśmy. I mamy diving. I lecimy na nasz waypoint. Ciekawe, czy go zobaczymy stamtąd. Kiedy go zobaczymy? No, 10. Aha! Zniknął. No kurde, no nie. Szkoda.
A może nie zniknął? Nie zniknął, dobra. Tylko się nie załadowało. Co to? Zrespimy się. Chodźmy się tepnijmy tutaj. Okej. Tutaj jest wszystko. Ty, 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 ty. O, może powiem. Tutaj był największy wybuch. Tutaj jest. Co tutaj jest? Wędki C4. Hech. Dobra. Tutaj mówiłem, żebyście zapamiętali. A to tutaj coś wybuchło, co to? Nie wiem. To teraz tak wygląda. Zapamiętajcie sobie. Ten filmik to jest chyba special filmik. No powiem, mam nadzieję, że wam się podobał, ale jeszcze zwiedzimy to. Tutaj raczej nie jest zamknięty. Czy jest? Large connector. Tutaj pozwiedzam. Ja, what the just. No, co to Dust Climb? No kurde, tu nie, ale... Ale powiedzcie mi jak. Gap?
No dobra, to jest trochę Anchor. Ale poczekajcie. Backspace. Ale no dobra, to jest na tyle. Bye bye. Dziękuję za oglądanie. Tą grę bardzo polecam i Simraila, gdzie możesz jeździć Etelka z Zosią E07 i pośpiesznym. Możesz wszystkimi pociągami jeździć. Polecam Stormworksy i Simrail. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!